Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 12 kwiecień 2026 rok, piąty rok. Drodzy Państwo, w najbliższej porze, gdy temperatury wzrosną, zamierzam oto tym przyrządem rozluźniać, odsklepiać, przebijać komórki z zapasami pszczołom. Co o tym sądzicie? Co tym zyskam? Widzę, że zapasowych plastrów pszczoły nie mają ochotę odsklepiać, pobierać pokarmu i tym sposobem, myślę, rodziny pszczele zachęcić do zużywania zimowych zapasów. Na pewno dużo jest lepiej teraz to czymś wyprzebijać, żeby to zużywały, wychowywały czerw, niż żeby to przed zbiorem wyciągać z ula. No tu dziwnie te pszczoły na wylotek wychodzą. No teraz już mamy, drodzy Państwo, te ule wszystkie wylotki rozluźnione. Pszczoła dostała powietrza. Pszczoła dostała powietrza. Tu ta pszczoła w ulu 2 się bardzo dobrze prezentuje. To jest córka matki z ula 13, bardzo dobrej matki na wielkim ulu. I tu mam dziwną sytuację, drodzy Państwo, bo tu jest dużo starej, przepracowanej pszczoły. Czy to jest związane z chorobą, czy one rzeczywiście, tu był duży osyp, jedna uliczka spadła, czy one rzeczywiście ciężko na tych mrozach pracowały, żeby ogrzać czerw. Proszę Państwa, tu jest moja pretendentka do najsłabszej rodziny. No rewelacyjnie wyszła. Rewelacyjnie wyszła. I tak się zastanawiam, czy jeszcze przed zbiorem je nie przypudrować. No ale tu nie ma żadnych przeszkód. Jest dużo wody w plenerze.
Deszcze troszkę spadły, no to i ciepło nadchodzi. To pszczółki będą mieć jak ten cukier puder zużywać, a przy okazji będzie to poważny zamach na warozę, drodzy Państwo. I to, co sobie z wiosny przyniesły, trochę będzie przetrzebione. Ta rodzinka pięknie mi lata, ale ta najsłabsza też ładnie się trzyma, ale chyba jakaś inna będzie pretendentką do najsłabszej rodziny, już nie pamiętam która, bo gdzie to wszystko, drodzy Państwo, spamiętać, tyle uli o wszystkich wiedzieć. No przed chwilą im zdjąłem te wylotki, puściłem świeżego powietrza, te gąbki wylotkowe. No i tak pszczoły zaczynają latać. Ta jest fajna rodzina, ta jest bardzo silna, ale nie spieszno jej do lotu. No i niestety tak, to jest ta, będzie najsłabsza rodzina. Co się w tej rodzinie dzieje? No i tu myślę zastosować, drodzy Państwo, tę ziemię okrzemkową, tylko muszę zdobyć ziemię okrzemkową, która będzie przeznaczona do celów spożywczych, żeby nie była zanieczyszczona żadnymi chemikaliami. W tym rzecz. I pokażę Państwu, jak ja tą ziemię zastosuję, jak pszczoły zmuszę do tego, żeby chodziły po niej i tą ziemię okrzemkową na swoich stópkach roznosiły po całych gniazdach, po plastrach, żeby zrobić warozie drogę cierniową, że każde wyjście warozy na skraj komórki będzie się wiązało z okaleczeniem ich przyssawek i zdolnością później do egzystencji, chyba żeby na kroplówce może tylko być. No i tu to też fajnie, drodzy Państwo, wyskoczyły. Wyskoczyły jak dziad z konopi. Jednak słońce je wywabiło. Ta jeszcze się nie rozruszała. A tu moje szalone kundle, gdzie one są? Tu mój szalony kundel biega po sąsiedzkich ogrodach, bo jak ja do pasieki, to one w rejs od razu uciekają. Przeważnie.
No i tu pięknie śmigają. No dawno nie miałem w takiej kondycji rodzin pszczelej. Wiadomo, że koledzy pszczelarze mają 10 razy mocniejsze rodziny. Ale to jest inna sprawa, większa ramka, inne techniki chowania pszczół, łączenie odkładów, kumulowanie kilku rodzin do jednego ula. No i agresywna polityka z warozą. Ta mnie miło zaskoczyła. To matka bez skrzydełka. A tak pięknie to wszystko wygląda. No i słychać ten szum w pasiece tych pszczół. Także w tym roku się będzie działo u mnie niestety. Pięknie, nie? To wszystko wygląda. No niestety, jak każdy pszczelarz, mimo że już będę wnet zjadał siódmą dziesiątkę, jednak ten brzęk, ten widok cieszy nie tylko ucho, ale i oko, drodzy Państwo. No i jeden kundel zawsiony został przy mnie, mną się zajmuje, obdarzył mnie swą opieką, a drugi buszuje. No pięknie to wszystko wyszło. I tu jestem ciekawy. Ta rodzina raczej będzie wymagała też przeleczenia jaskółczym zielem. Tu jest młoda matka. Jej siostra niewiele jest lepsza. Dziwne. Tak, i ko 20 już może będziemy nastawiać inne korpusy. No niektórzy koledzy pszczelarze się pytają, mówią, że im pszczoły nie chcą iść na inne kontygnacje, choć dają matkę. No niestety, troszkę zawczasu, za zimno, może za małe gniazda.
I trzeba wiedzieć, jest taka zasada, że rodzina pszczela, jak zagospodaruje jedną kondygnację, to dopiero stopniowo zajmuje drugą. A jeżeli takie coś chcemy wymusić, no to przenosimy połowę ramki z dolnej kondygnacji do góry, na tą połowę dolną z tymi ramkami z czerwiem, a drugą połowę suszem wypełniamy, czy tam węzą. No i wtedy matka będzie siedziała i pszczoły pójdą do tego. No ale zawczasu, drodzy Państwo, jakieś tam ceregiele robić z przenoszeniem, to się nie opłaca. Najlepiej wtedy startować, jak gniazdo jest dobrze miodem wypełnione, to wtedy pszczoły idą w górę jak burza. Szukają przestrzeni. A tak to tylko uniemożliwiamy im prawidłowy rozwój. Także nie ma co zawczasu wyskakiwać z poszerzeniami gniazda, niestety. Następne kondygnacje. Ja tu przed ochłodzeniem dałem po ramce, no drodzy Państwo, ale pszczoły w miarę silne były, jak na moje warunki. Plastry w miarę były zagospodarowane, tam jedna ramka suszu ciepłego to nie robi żadnej różnicy. Drodzy Państwo, takie usytuowanie wylotków, jak ja tu stosuję, to jest bardzo korzystne, bo z nocy pszczoły wszystko właśnie składają tu na tym progu. No i mam elegancko przejrzystość, co w tym ulu jest, co one z nocy wyrzucają, jaki czerw, czy zaziębiony, czy grzybica wapienna się pojawiła. Także z takiego wylotku wiele spraw można, drodzy Państwo, z tak podstawionej deseczki przed lądowiskiem, jak niektórzy pszczelarze ładnie nazywają, można wiele, wiele rzeczy wyczytać, niestety. No i tu się kolejne rodziny zaczynają rozkojarzać, nawet i ta piątka zaczyna się ruszać, siódemka, no i ten mój najsłabszy ul. 15 ładnie czadu daje, ósemka.
Szesnastka. To jest stara matka, ze 4 albo z 5 lat ma. O, tu się dziewiętnastka mi piękniej rozkojarzyła. To pięknie latają. Cieszy to oko, ucho. To jest ziąb, jest ziąb. Czuć ten chłód w powietrzu. No mam ule, które można przy takich zimnach rozwalać, ale nie będę tego czynił, bo trzeba poczekać, aż będzie cieplej. Będzie stosowniejsza pogoda. W ten czas można takie rzeczy uczynić. To jest mój pierwszy odkład z ubiegłego roku, gdzie przypadkiem, bo to miał być odkład bezmateczny, wziąłem matkę. Ta pięknie poszła córka z ula 13. Pięknie. To znaczy, że trzeba będzie z ula 13 matki do wychowu dawać. No i jest tu tak w półcieniu do słonka, może 13 stopni, no ale proszę Państwa, jakby nie kalesony, to by kurczę jeszcze było zimno po nogach, niestety. Tak to kalesony ratują tę sytuację. No i jak Państwo widzą, w szeregu ulach mam zastosowaną tą technikę na wyłapywanie tego, co pszczoły mi z ula wyrzucają, czyli tu taki prożek. I co wyrzucają z nocy, często w dużej mierze tu się znajduje. Czy jaka motylica, czy jakaś pszczoła. No teraz mi tu zarzucają zaziębionymi pszczółkami. No ale mam też takie rodziny pszczele, takie ule. No niestety, że dachówka jest za krótka na taki trik, to wtedy trzeba będzie chyba tu przed wylotkiem taczki ziemi i to zorganizować, proszę Państwa, żeby mieć jednak ten monitoring pszczelich rodzin w ten sposób zorganizowany. Także tu w tej pasiece będzie się działo w tym sezonie. Jak ja sobie z tym poradzę? No i jak Państwo widzą, mam też zdolności akrobatyczne. Pięknie sobie obciąłem parkan.
Także dziewczyny dają, coraz bardziej się rozkojarzają, jak Państwo widzą. Ale chyba to jeszcze nie wszystko, na co je stać. Ale to chyba jeszcze nie wszystko, na co je stać. Przódzi musiały 1 centymetrem kwadratowym prostokącikiem wchodzić. Teraz mają dużo więcej. No pięknie już podłapują pyłku. To może na 1 maja będziemy miody trzepać. No proszę Państwa, i tym ujęciem, tymi dywagacjami z 12 tego miesiąca serdecznie się z Państwem żegnam.